The Voice of Poland zadebiutowali dwóch nowych trenerów, Margaret i Kamil Bednarek. Jak wrażenia po ich występie?
Jak się, w sensie co?
W sensie, jak się sprawowali jako jurorzy?
Wiesz, no zawsze jakaś świeża krew jest fajna. Ja lubię, jak się zmienia jury, bo nie lubię, jak jest marazm, jak jest ciągle to samo, jak nic się nie zmienia. Nawet każda zmiana wprowadza jakiś taki świeży powiew, więc spoko. Ale najbardziej mi się podobał Chyży, jak był w The Voice. On chyba jedyny w historii The Voice of Poland nie wziął z dwóch uczestniczek dwóch. Kogo wybierasz? Nikogo. Świetnie, lubię asertywnych ludzi. Nie podoba mu się to? Nie. Po co wchodzić w tyłek na siłę?
Kiedy ciebie zobaczymy w The Voice of Poland jako jurorkę?
Myślę, że gdybym była producentem, to dziś, ale to nie do mnie pytanie.
Ale padają takie propozycje też z innych programów, abyś wystąpiła jako jurorka albo uczestniczka?
Padają, ale teraz chciałabym się skupić na produkcji swojej płyty najnowszej. Obiecałam ją fanom już dawno temu i chciałabym ją wydać na wiosnę, w takie wczesne lato, więc no, muszę teraz się wziąć do roboty i skończyć ją maksymalnie do lutego, marca, więc no nie mam jak tego połączyć, szczerze mówiąc.